Siema, z tej strony Szymus. Witam was w pierwszym odcinku z Minecrafta Pocket Edition na Survival Games. No na Survival. Chciałbym wam dzisiaj to zaprezentować, no Minecrafta, ponieważ, no bo dawno, no bo jeszcze żadnego odcinka nie mam z Survival. Żadnego odcinka jeszcze nie mam z Minecrafta Pocket Edition, a dopiero zacząłem nagrywać. <clears throat> Mam chillowy głos, a mam 11 lat, a mam chillowy głos przez to. Ale dobrze, sami zobaczymy. Gdzie mnie zrespiło? No dobra, no nie wiem, czy może to być to. No dobra. Czemu mi ścina? Aha, przez tę nagrywarkę pewnie. A czekajcie, tu ustawienia i ja nie chcę jeszcze. Może przez tą widoczność część. Część przez tą widoczność chyba. Dobra. Dobra, my sobie pójdziemy tam. No ty co tu robisz? Dobra. Nagramy dzisiaj pierwszy odcinek. Nie wiem, czy on w ogóle wszystko wyjdzie tam, nie wiem, dobra. Ale mam nadzieję, jeżeli będziecie chcieli, żebym wam pokazał, jak pobrać właśnie za darmo właśnie to, jak ja pobrałem Minecrafta, no to proszę was o komentarze i łapki w górę. No tak, narąbmy te drzewo. Głos wyłączyłem, no dobra, niech będzie wyłączony, bo będzie mnie zagłuszać i co. Czekajcie, tutaj jeszcze tak. <clears throat> No trochę drewna jeszcze jest, no dobra, ale zrobimy, jak się tu robi crafting, już wam pokazuję. Mamy na przykład to. Mam tu armor, tak, craft i robię na przykład, czekajcie, muszę to przerobić, czyli tu. I no to nie, no to nie. No to jest pierwsze, dobra. I robię to, dwa. Po co pierwszą siekierkę zrobiłem? No dobra, narobię sobie trochę drewna. <clears throat> Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie raz, dwa. No bo raz ja na kompie grałem dzisiaj na tym w Minecrafta. No nie wiem. Spodobał mi się. No nie, no gram, ciągle gram, tylko dlaczego mówię, że mi się spodobał? No bo no ciągle jest fajne, naprawdę.
Dobra, będę tym. Kurde. Zrobię na taką odległość, na taką małą wysokość, bo naprawdę. Ale nie, w następnym odcinku to będzie tylko taki mały poradnik to jest, bo chciałbym wam tylko no, nadać taki mały poradnik. W następnym odcinku będzie dłuższy, więc na razie. Albo nie. No w następnym odcinku będzie dłuższy poradnik, bo teraz wiecie, no jak to jest, nie? Więc no.